A dziś temat trochę podstępny, trochę zdradziecki, bo będą to pytania w present perfect. Sam present perfect jest dość problematyczny. Jak wiesz, robiłem o nim kilka materiałów. Jeżeli nie wiesz jeszcze, jak działa ten czas, to przynajmniej z dziesięć materiałów o nim znajdziesz. Wpiszesz Enlinado, present perfect. Z pewnością tam wszystko dokładnie wyjaśniam, bo robię to trochę inaczej, niż robią to w szkołach, gdyż zachęcam do uczenia się go dosłownie, do tłumaczenia go dosłownie. Więc dziś potraktuj to trochę tak jako egzamin, jeżeli już jesteś na nieco wyższym poziomie. Natomiast jeżeli zaczynasz, myślisz sobie, posłucham o tym, może kiedyś mi wejdzie do głowy, to dziś jest właśnie ten moment. No to lecimy z pierwszym zdaniem. Czy skończyłeś, skończyłaś pracę domową? I jak to pytanie zadać w present perfect? Oczywiście można by powiedzieć did you finish, tak? Czy skończyłeś, skończyłaś? Ale nam chodzi o to, żeby zapytać, czy masz skończoną. Tak, dosłownie. Czy masz skończoną pracę domową? Tak to brzmi w logice tego zdania. I teraz po co tego używać? Przecież można użyć past simple. Można, ale czasem są takie sytuacje, że to po prostu będzie brzmiało lepiej i wierz mi, że z czasem zrozumiesz, że bardziej naturalniej. Dlatego warto to znać, warto mieć tego asa w rękawie czy w kieszeni. Ja tutaj wypisałem dwa słowa. Have i has, czyli dosłownie mieć. Z tym, że to has tyczy się trzeciej osoby liczby pojedynczej. Ona, on, ono. So she has, I have, we have, you have. To pewnie znasz, co ja tłumaczę. Podstawy podstaw. No więc od tego zaczynają się nasze pytania present perfect. Czy masz skończone? To będzie you have. Tak? Czyli pytanie have you? No i teraz kończyć coś to będzie to finish i to na nasze szczęście jest czasownik regularny, czyli z tym czasem wystarczy dodać końcówkę ed. Have you finished? Widzisz, w past simple tak naprawdę jeżeli mamy czasownik i jest pytanie, to czasownik zostaje w bezokoliczniku. So did you finish? Did you finish? A tutaj on jest przetransformowany, czyli regularny z końcówką ed, a nieregularny w trzeciej formie. Za chwilę do tego dojdziemy. Spokojnie, jeżeli Ci się to miesza, tak nie nadążasz trochę za tym, wierz mi, że to się poukłada. Z czasem, po wykonaniu wielu ćwiczeń, wielu przykładów, to się poukłada. So have you finished? No i dalsza część zdania your homework. Have you finished your homework? Dosłownie, czy masz skończoną swoją pracę domową? Tak? I widzisz, i dzięki temu my to logiczniej możemy zrozumieć. Spróbuj sobie to przetłumaczyć czasem dosłownie. A teraz spróbujmy z takim zdaniem zapytać, czy ona była w Paryżu, tak? Czy ona odwiedziła Paryż? I teraz ktoś powie, dlaczego tego zdania nie można powiedzieć w past simple? Tak na przykład did she go to Paris albo did she visit? Did she visit Paris? Dlatego, że w tym czasie najczęściej, nie zawsze, ale bardzo często opisujemy nasze jakby doświadczenia, nasze przeżycia, to, co mamy przeżyte, mamy to. Więc tak naprawdę my się zapytamy, czy ona ma odwiedzony Paryż, czy ona ma to doświadczenie odwiedzenia Paryża. Widzisz, ma to teraz sens? Więc w pytaniu jak to będzie? Has she, bo trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli ona, has she, No i teraz to visit, odwiedzać, weźmy taki na przykład czasownik i on będzie również regularny, więc banalny, prawda? Has she visited? No i dalsza część zdania. Has she visited Paris? Czy ona ma odwiedzony Paryż? Czy ona odwiedziła kiedykolwiek Paryż? Logiczne, prawda? Spróbujmy czegoś trudniejszego. I tu zaczynają się problemy, a mianowicie czasowniki nieregularne, które mają swoją drugą i trzecią formę inną. Tak, ta druga forma stosowana na przykład w past simple. Przykład I see, widzę, I saw, zobaczyłem, ale I've seen, czyli jakby mam zobaczone. Widzisz, I've seen i to see jest jednym z wielu przykładów czasowników nieregularnych. No to spróbuj teraz, mając tę wiedzę, przetłumaczyć takie zdanie. E, czy widzieliście ten film wcześniej? Czy widzieliście wcześniej ten film? Czy widzieliście ten film tak ogólnie? Czy widzieliście na zasadzie, czy oglądaliście? I żeby było trudniej, nie użyjemy tutaj czasownika to watch. A watch byłby regularny. Tylko właśnie użyjemy see. No ale też powiedziałem przecież, jak to działa, więc myślę, że to już będzie formalność. Jak to będzie szło? Czy oglądaliście? To tak naprawdę, czy macie obejrzany, czy macie oglądnięty? Tak by to było logicznie z tym zdaniem. Więc zaczynamy od have, bo ono też tyczy się liczby mnogiej. Have you? Widzisz? Macie wy zobaczony, obejrzany, czyli seen this movie before? Na przykład, have you seen this movie before? A przetłumaczone to zostanie jako, czy oglądaliście ten film, czy widzieliście ten film, czy widzieliście wcześniej, czy już żeście widzieli ten film? Często, gdy uczy się też o present perfect, to mówi się, że właśnie nie wiem, jaka tu jest logika, że on jest stosowany do takich czynności, które mamy przed chwilą wykonane. Na przykład coś żeśmy zjedli, coś żeśmy napisali, coś żeśmy przed chwilą zrobili. No ale to takie trochę mieszanie, bo tak naprawdę widzisz, my no mamy to doświadczenie. Przykład. Zjadłem śniadanie, no to mam zjedzone śniadanie, tak? Mam zjedzone śniadanie. Ja już mam zjedzone śniadanie. Tak by można powiedzieć, żeby to logicznie brzmiało, więc tu jak najbardziej to będzie też działać, ale nie musimy do tego dorabiać jakiejś ideologii, że to przed chwilą zostało zrobione, czy właśnie teraz. Po prostu to jest nadal jakieś doświadczenie, które mamy, tak? Niech to wejdzie nam w głowie, bo have, no wyraźnie mówi, że to mamy to coś, prawda? Można sobie mówić, że to jakieś operatory, konstrukcje zdania. Nie, my to mamy po prostu. Więc jak zapytamy teraz kogoś w tym present perfect, zjadłeś już? Już zjadłeś? Tak? Jemy sobie? A ty już zjadłeś? Jak to można powiedzieć właśnie w pytaniu w present perfect? Czyli tak naprawdę my kombinujemy tak. Masz już zjedzone? Czyli lećmy po kolei. Have you, znowu jak to? Have you? Chyba już nikt nie da się na to nabrać, że you to może być ty, ale też wy do liczby pojedynczej i liczby mnogiej. So have you. No i tutaj mamy ten czasownik. Teraz eat. Regularny czy nieregularny? Oczywiście nieregularny. So eat, ate and eaten. So have you eaten? Have you already eaten? Czy masz już zjedzone? Tak by można zapytać. Bo have you eaten your breakfast? Tak do tego momentu Ci się podoba? Myślisz, że to ma sens, że czegoś udało się nauczyć? Koniecznie pozostaw coś po sobie. A jeżeli tak potrzebujesz nieco więcej gramatyki i myślisz, kurczę Darek, fajnie to tłumaczysz, koniecznie sprawdź Grammar Packa, Enlinado Grammar Pack, bo tam mamy takie najważniejsze z najważniejszych zagadnień gramatycznych, do tego masa ćwiczeń i takiego właśnie łopatologicznego tłumaczenia. Jeżeli myślisz, że to jest trudne, To spokojnie, wymaga to tylko czasu, przerobienia sobie kilku ćwiczeń i na każdy egzamin, jakiś certyfikat czy na maturę z pewnością się tego jesteś w stanie nauczyć. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!